Siema, siemanero, dzisiaj witam was, powiedzmy, że to jest Mariuszek. Niech to będzie Mariuszek. I to jest Mariuszek i was witam dzisiaj z kolejnego dnia w życiu, w tym domu takim okropnym, brzydkim. I Mariuszek dzisiaj idzie do pracy nowej, bo go przyjęli. I Mariuszek musi tylko najpierw posiedzieć łóżko, bo spał przed chwilą właśnie. Więc Mariuszek ścieli łóżko i idzie się wykąpać. Bo jak widzieliście w ostatnim odcinku, no nie mamy za dużo pieniądzów. Jak widzicie, zero. Więc trzeba je zarobić. Tylko zamkniemy to. Dobrze, wychodzi. A najpierw zgasimy świeczki. Tu jest jedna świeczka jeszcze. Kominek też zgasimy w sumie. Wiecie, może być później zimno, ale wolę, żeby mi się ten dom nie spalił. Bo pod mostem ja żyć nie chcę. Widzicie, że już jakoś tu dobudówka już to coś daje tego trochę. Dzisiaj idziemy do nowej pracy. Zaskoczyłem was, nie? No. Znaczy, no do nowej pracy idziemy później, a teraz jeszcze znalazłem taką dorywczą pracę w sklepie. Więc idziemy teraz do sklepu, a później idziemy do naszej tej właściwej pracy. No tylko, że tam w sklepie to nie mamy zbyt dużo do zrobienia, bo tam tylko kilka paczek donieść. Chyba coś na kasie zrobić, ale nie wiem. No zobaczcie, widzieliście już, że spaliło im się, no i teraz w budce mają tu teraz. Więc tu będziemy pracować na chwilę. Mariuszek się cieszy. O, tutaj na razie, o, tu widzę, że siłownia jest. No, dzisiaj idziemy na chwilkę do sklepu, później idziemy tam właśnie do budki tej. O, pójdziemy tu pracować najpierw. Dzień dobry. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Torba, cyk, cyk, cyk. I to tyle? Dobrze, proszę bardzo. Może sobie damy coś tu.
Proszę, cyk, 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 cyk. O. Następny klient. O, tu już skończyliśmy, bo tu już tu później przyjdzie ktoś inny, ale mieliśmy tu coś tam te paczki dowozić tutaj troszkę. Słyszałem coś takiego. Tylko poczekajcie. Jeszcze nam rachunki przyszły, widzicie? Musimy najpierw wyjść. No, teraz dopiero. O, jakiś pan sobie robi zakupy. O, mamy paczki. Jakieś tu właśnie, o, tu widziałem, że na picie mamy dać. Podobno jakieś 4 paczki mamy ponosić. Chyba tak, chyba jakieś ze 4, no. Że te picia mamy dać. Tutaj to już są 3. A nie wiem ile w sumie. Nie no, chyba więcej niż ze 4, ale... O! To i tak jest dorywcza praca, więc nie przejmujcie się tym, że tu jest niby ten... Dostajemy awans, bo... O, arbuziki. O, serio, jeszcze trzeba donieść i idziemy chyba stąd już. Dobrze. Nie, tam jeszcze lejsy są do dania. Czekajcie, bierzemy paczkę i idziemy. O, tu są lejsy, jabłka i banany, dobra. I tu jeszcze fasolki, więc 4 dajemy i idziemy. Jabłka. Banana. I jeszcze fasolki. I te arbuzy. Arbuza jeszcze dajemy. A, gościu fajny samochód miał. I arbuzika daliśmy i teraz fasolki i idziemy już. Cyk. Dobrze, idziemy. Ile tu zarobiliśmy? 200, o! To my bogaci jesteśmy, 500 już mamy. Tak? O, tu jest mój... Nie. Nie, 300, przepraszam, 300. Nie, bo mi się pomyliło. Tak, bo zapomniałem, że miałem 0. Przez to, że daliśmy ten remoncik taki mały tam.
Dzisiaj to będzie ten piec naprawić, bo ja się boję, że będę kiedyś spał i on podpali mnie. To trzeba będzie go dzisiaj na pewno naprawić, bo się boję o życie własne. Przecież ja idę właśnie do pracy, o co wam chodzi. Tutaj do burgerowni. Dzień dobry. Aha, deluxe, proszę. Nie nauczyłem się burgerów. Double plus Bloxy Cola. Deluxe, proszę. O, dostaliśmy kolejny awans. Deluxe plus Bloxy Cola. Classic. Dobrze. Dobrze. Double. Deluxe plus Bloxy Cola. Classic. No, tam trójkę ludzi jeszcze obsłużymy tu. Classic plus Bloxy Cola. Double plus Bloxy Cola plus Bloxy Fries. Classic plus Bloxy Cola plus Fries. Proszę. Obsłużymy tego ostatniego pana tu. Niech będzie jeszcze ten ostatni. Dobra, tych dwóch. I kończymy. Dobrze, double, proszę. Deluxe. Dobrze. Dobra, tego ostatniego. Cybermarket. Tutaj i fryteczki. Dobrze, do widzenia. O Boże. Mieliśmy rachunki zapłacić. Ha, zapłaciły się już, dobra. Mamy. Ała. Waliliśmy się. O, jeden sobie tam, miam, miam. Dobrze, jedziemy do domu. Kiedyś wjedziemy tam na samą górę. Zobaczycie. No może jakimś tym nakładzie, to może albo na jakimś motorku. Jedziemy tam kiedyś. Co to tu jest? Jakiś klocek czerwony, co oni tu robią? To Biedronka będzie, czy co? Nie no, Biedronki nie wyglądają. Nie wiem, o co chodzi, ale my idziemy do domu. I mamy ten komin naprawić, bo ja się naprawdę boję, że się podpali coś czasami. Ktoś mi puka do drzwi. Do widzenia mi stąd.
Kick out. Ten. Locate. Patrzcie, wyszedł mi wcześniej do domu. A, mieliśmy naprawić to. Naprawiamy to, bo to się naprawdę jest... Nie może tak być. Myślę, że cegiełki dodam. Dobrze. Teraz na pewno już lepiej to wygląda. A, no, jeszcze zapomniałem o tym. Dzisiaj dajemy coś ważnego. Gdzie to jest? Tutaj. Będziemy mieli tego, lodówkę normalną. Bo mi prąd podłączyli dzisiaj. Podłączono prąd, bo ja mam tylko wodę. Teraz prąd mamy. Więc mogę mieć lodówkę normalnie. I jak mamy już ten, jak mamy prąd, to dajemy pierwsze światło. Gdzie jest światło? Tutaj. Dajemy pierwszą lampkę w tym domu. Jak będzie tu, bo to jest centrum domu. Patrzcie, jakie luksusy teraz tu. Widzicie? Mamy normalnie tutaj tego. O, tu zaświećmy. O, możemy go teraz włączyć. O, i cyk. Patrzcie, pierwsza lampa w domu, tylko żeby nie spadła z tego sufitu, ale nie powinna raczej. Nie musimy tej lampki tu mieć, ale świeczki. Patrzcie, możemy sobie normalnie otworzyć. I na przykład możemy sobie zrobić chyba sałatkę. Widzicie? Cyk, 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 cyk. Miksowanie. Cyk, cyk. Mamy sałatkę, patrzcie. Możemy normalnie teraz wziąć porcję i zjeść.
Niam, niam. Taka dobra sałatka. Odkładamy miskę. No ona zgromadza nam się tego już trochę. Weźmiemy sobie jeszcze porcję jedną. Tak, dobra ta sałatka. W sumie dobra. Niam. Bardzo dobra, mi smakuje. Dobrze. Szkoda, że tych drzwi się nie da otworzyć. Ja bym sprawdził, co tam jest, ale widzicie, że się nie da. Sami próbowaliśmy w pierwszym odcinku. Byśmy się umyli trochę. Dobra. Jeszcze do toalety byśmy ten... Cyk. Dobra, pójdziemy spać. O! Mariuszek se śpi. To kończymy odcinek.